Cześć, witam Cię na moim magicznym kanale. Dzisiaj pokażę Ci trzy efekty magiczne, które na pewno zszokują Twoich znajomych lub po prostu będziesz mógł wygrać jakiś zakład, czy to obojętnie co, czy ogólnie pokazać jakąś fajną, efektowną sztuczkę. Więc tak, pierwszy efekt magiczny będzie polegał na znikaniu chustki. Tak jak tutaj widzisz, mam tu zwykłą żółtą chustkę. I teraz pokażę Wam, że chustka po prostu zniknie. Wkładam ją do pięści. Zobaczcie sami. Chustka po prostu znika pod wpływem magii. Nie ma jej ani w tej ręce, ani w tej. A pojawia się już w tej ręce. Zobaczcie sami. Chustka pojawia się tutaj. I oczywiście w tej ręce też nic nie mam, także jest to pełen magiczny efekt, który możecie też wykonać w domu. Następny efekt magiczny będzie polegał na wciągnięciu długopisa poprzez nos i wyciągnięciu go buzią. Patrzcie uważnie. O, właśnie na tym to polega. Nauczyć się tego efektu za darmo, jeżeli napiszesz komentarz pod moim filmem, że chcesz się tego nauczyć. Ja zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania moich filmów i także mojego fanpage'a, który link znajdziesz w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Teraz pokażę Ci trzeci efekt magiczny. Tylko pozwól mi, że zdejmę marynarkę, ponieważ jest tu strasznie gorąco, prawda? Uff, aż się spociłem od tego gorąca. Więc tak, zdejmę marynarkę. A nie spodziewałem się, że jest aż tak gorąco, że aż po prostu chce mi się pić, prawda? Także tego się dzisiaj nauczymy.